Profeto to przede wszystkim działalność medialna i próżno szukać w fundacji udokumentowanego doświadczenia w pomocy ofiarom przestępstw. Mimo to ksiądz wraz ze swoją fundacją wystartowali w konkursie Funduszu Sprawiedliwości na organizację i prowadzenie Centrum Pomocy Ofiarom Przestępstw. I wygrali, ku zaskoczeniu kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli.
Podmiotowi temu udzielono dotacji, pomimo że nie miał on doświadczenia w realizacji zadań z zakresu pomocy pokrzywdzonym przestępstwem, a jego cele statutowe nie obejmowały takiej działalności.
W naszej ocenie taka okoliczność powinna już dyskwalifikować na etapie rozpatrywania ofert pod kątem formalnym. Natomiast samo ogłoszenie konkursowe było sformułowane w taki sposób, żeby nie wykluczać podmiotów, które doświadczenia nie miały.
Od samego początku pomagaliśmy na taką skalę, na jaką mogliśmy, czyli opieka nad dziećmi z osiedli w Małopolsce, które miały bardzo trudną sytuację rodzinną. Myśmy o tym nie bębnili, bo uważaliśmy, że nie ma się co chwalić. Natomiast później to w nas uderzyło.
Bo śladu po pomocy ofiarom przestępstw, przynajmniej w internecie, nie ma. Dlatego wątpliwości budzi fakt, że fundacja z tak niewielkim doświadczeniem wygrała z tak doświadczoną fundacją jak Dajemy Dzieciom Siłę, która nie musi od nowa budować swojego zaplecza, aby móc pomagać.
Nie było do końca precyzyjnie wiadomo, czego dotyczy konkurs, na co mają być przeznaczone środki publiczne i po podpisaniu umowy również do końca nie wiadomo, na co te pieniądze mogą być przeznaczane i z czego dysponent, minister sprawiedliwości, będzie mógł fundację rozliczać, z czego powinien tą fundację rozliczać. No, żeby de facto w sposób nieograniczony móc.
Najwyższa Izba Kontroli ustaliła, że w konkursie na Centra Wsparcia dla Pokrzywdzonych ministerstwo Zbigniewa Ziobry nie sprecyzowało, jak konkretnie ma być zorganizowane to wsparcie.
Nie określono w sposób precyzyjny ram organizacyjnych planowanej pomocy.
Tymczasem komisja konkursowa uznała, że najważniejsze jest całodobowe funkcjonowanie placówki. W zasadach konkursu nigdzie nie było to napisane, ale ministerstwo wyjaśniło NIK-owi, że takie były intencje.
Z tych 10 oferentów, których aplikacje były rozpatrywane merytorycznie, dziwnym trafem tylko Fundacja Profeto odczytała intencje ministra sprawiedliwości, dysponenta funduszu.
Jak podkreśla Najwyższa Izba Kontroli, z podpisanej wtedy umowy wynika, że 93% dotacji Profeto przeznaczy na budowę ośrodka, a na pomoc ofiarom przestępstw pozostałe 7%. Co ciekawe, oferta Profeto była pierwszą złożoną ofertą w konkursie i to w zaledwie w 3 dni po otwarciu naboru.
Oferta na wielki budynek za kilkadziesiąt milionów złotych, przygotowana po prostu w 3 dni przez fundację, no, <laughs> świadczy to albo o jakiejś wielkiej sprawności fundacji, no albo o tym, że wcześniej miała takie informacje, że będzie po prostu taki konkurs.
Kiedy i jak ksiądz dowiedział się o konkursie w ministerstwie?
O konkursie w ministerstwie dowiedzieliśmy się z ogłoszenia, które śledziliśmy.
Czyli w tym samym czasie, w którym dowiedzieli się wszyscy.
Tak to wyglądało.
No dobrze, to jakim cudem w ciągu 3 dni przygotowaliście swoją ofertę na tak dużą inwestycję?
Zatrudniliśmy firmę, usiedliśmy z przedstawicielami tej firmy, opowiedzieliśmy o naszym pomyśle pomocowym, a oni to przelali na papier.
W 3 dni?
W 3 dni, 3 czy 4.
A to jest jakiś cud.
No ja nie wiem, ile się takie wnioski pisze.